Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Miałem dzisiaj nie robić filmu, ale dowiedziałem się o pewnej sprawie, która jest bardzo ważna i postanowiłem, że zrobię jednak film, ponieważ jest to bardzo ważna sprawa. Myślę, że sprawa, o której powinni się dowiedzieć obywatele Polski. Z góry dziękuję, jeśli, jeśli jesteście w stanie gdzieś to udostępnić, zwłaszcza swoim mamom, siostrom, ciociom, czyli wszystkim kobietom, bo to o nich dzisiaj. Teraz jest konflikt na Ukrainie, z pewnością każdy o tym wie. I wiecie też, że mężczyźni zostali, no oficjalnie, mężczyźni zostali na Ukrainie, żeby, żeby bronić Ukrainy. Ja teraz mówię, jak to wygląda oficjalnie, to oficjalna wersja. Natomiast kobiety z najmłodszymi swoimi pociechami wyjechały lub wyjeżdżają w dużej liczbie do Polski. I wyobraźcie sobie, że w Dzienniku Ustaw Rzeczpospolitej Polskiej, a dokładnie w tej ustawie o obronie ojczyzny, to co macie teraz na swoich monitorach, bo to jest zrzut ekranu, ja wam zaraz wszystko pokażę ze szczegółami, aż nie chce mi się wierzyć. Wyobraźcie sobie, że takiej sytuacji nie będzie w Polsce. Czyli nie będzie czegoś takiego, jeśli kiedykolwiek w Polsce dojdzie do jakiegokolwiek konfliktu, że pozwolą kobietom wyjechać. Bo kobiety, z małymi wyjątkami, o których wam zaraz powiem, będą mogły nie podjąć służby militarnej. A jeśli jest konflikt, no to oczywiście każdy, kto jest upoważniony przez rząd do, że tak to ujmę, do pełnienia służby, czyli zostania w państwie i bronienia, każdy taki będzie musiał zostać. A tylko zwolnione osoby będą mogły wyjechać. To, co ma teraz miejsce na Ukrainie, czyli kobiety są zwolnione ze służby wojskowej i wyjeżdżają. Mężczyźni nie są zwolnieni i nie wyjeżdżają. No a w Polsce będzie to wyglądało tak, że wszyscy, dosłownie wszyscy będą zobowiązani do pozostania w Polsce i służenia, bo ja to tak interpretuję. Oczywiście to nie jest tak dobitnie napisane, ja teraz nie cytuję, ale wiecie, nie wszystko musi być napisane, żeby było wprowadzone. Patrzcie, jest Dziennik Ustaw Rzeczpospolitej Polskiej, Warszawa, dnia dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ja przepraszam, że mi się tak język trzęsie, ale no nie da się normalnie tego opowiadać. Oficjalnie jest to opisane tak. W trosce o bezpieczeństwo naszej ojczyzny, kierując się konstytucyjnym obowiązkiem jej obrony, nałożonym na każdego obywatela Rzeczpospolitej Polskiej oraz pragnąc zagwarantować wszystkim, którzy realizują ten obowiązek, jak najlepsze warunki, w szczególności żołnierzy, którzy pełnią służbę wojskową dla Rzeczpospolitej, dla dobra jej, a od których Służba ta wymaga zdyscyplinowania, lojalności i poświęcenia. Stanowi się, co następuje. I teraz tak, zjeżdżamy sobie na dział drugi. Tutaj mamy artykuł piąty. Posłuchajcie. Ustęp pierwszy. Obowiązkowi pełnienia służby wojskowej w zakresie określonym w niniejszej ustawie podlegają obywatele polscy, począwszy od dnia, w którym kończą osiemnasty rok życia, do końca roku kalendarzowego, w którym kończą sześćdziesiąty rok życia, a posiadający stopień podoficerski lub oficerski do sześćdziesiątego trzeciego roku życia. Czyli wszyscy obywatele polscy, niezależnie od płci, czy to kobiety, czy mężczyźni. Punkt drugi. Obowiązkowi służby wojskowej nie podlegają osoby wymienione w ustępie pierwszym, które zostały uznane ze względu na stan zdrowia za trwale niezdolne do tej służby. Ustęp trzeci. Obowiązkowi służby wojskowej nie podlegają kobiety w ciąży oraz w okresie sześciu miesięcy po porodzie. I teraz patrzcie, teraz kobiety, które nie są ani w ciąży, ani nie są w szóstym miesiącu maksymalnie po porodzie, podlegają służbie wojskowej, a także osoby. Teraz tak, sprawujące opiekę nad dziećmi do lat ośmiu, sprawujące opiekę nad dziećmi od ósmego do osiemnastego roku życia, to było A, później jest B, osobami obłożnie chorymi, C, osobami, wobec których orzeczono trwałą niezdolność do pracy, D, osobami, wobec których orzeczono całkowitą niezdolność do pracy oraz samodzielnej egzystencji na podstawie ustawy z dnia siedemnastego grudnia dziewięćdziesiątego ósmego i później C, osobami zaliczonymi do znacznego stopnia niepełnosprawności. Jeżeli osoby te wspólnie z nimi zamieszkują i opieki tej nie można powierzyć innym osobom. Moi kochani, jeszcze wam przeczytam szybciutko początek artykułu szóstego. Osoby podlegające obowiązkowi obrony są zobowiązane do osobistego stawienia się na wezwanie właściwych organów w sprawach dotyczących tego obowiązku. To jest ustawa, która została zrobiona na wypadek konfliktu, bo to nie jest ustawa, żeby po prostu była. To jest ustawa na wszelki wypadek. Ale tak hipotetycznie zakładając, że do czegoś dojdzie. Kiedyś tam, nie, nie wiem z której strony, z jakiejkolwiek, może bardzo szybko, może w niedalekiej przyszłości odpukać. I wtedy niestety, ale kobiety, czyli nasze siostry, żony, dziewczyny, ciocie, babcie, niektóre też, które jeszcze będą się wiekiem łapać, a już na pewno nie będą miały dzieci do osiemnastego roku życia, bo to jest rzadko spotykane, więc one wszystkie będą musiały, będą podlegały służbie wojskowej, będą musiały być w Polsce. Nie będzie tego, co jest teraz na Ukrainie, że kobiety są traktowane lżej, priorytetowo, jeśli chodzi o sposób humanitarnej ewakuacji kobiet, prawda? W Polsce tego nie będzie. Ja się zastanawiam, jak to możliwe. Albo ja źle interpretuję tę ustawę, jestem jakiś nienormalny i gadam jakieś głupoty, farmazony, jakieś kocopały opowiadam, a niektórzy, no to nawet by śmieli powiedzieć, że kłamię, albo coś jest na rzeczy. Znając życie i znając to, w jaki sposób oni to wszystko robią, jak nas traktują, no to śmiem twierdzić, że jednak coś jest na rzeczy. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Bo może być tak i może to być ewenement. Ja wiem, że gdzieś tam w Izraelu jest tak, że kobiety też muszą odbębnić służbę wojskową i one służą faktycznie. Natomiast w Polsce, w ogóle w Europie, to pierwszy taki przypadek byłby w Polsce. Pionierzy, dający przykład Europie, jak żyć, że to nie tylko mężczyźni, a niektórzy są za równouprawnieni, więc oni pewnie byliby yy, zadowoleni. Dzieją się rzeczy dziwne. Powiem wam szczerze, te wszystkie ustawy o obronie ojczyzny, po co teraz? Dlaczego akurat teraz? Wcześniej tego nie było. To jest fajne, bo oczywiście trzeba bronić ojczyzny. No trzeba, bo to jest nasza ojczyzna, ale też trzeba znać umiar i wiedzieć, dla kogo ją bronimy. Dla siebie oczywiście, to jest piękny gest. Natomiast jeśli ktoś zły na przykład wciąga nas w coś i my mamy narażać swoje życie dla gierek czyichś, jakichś tam osób, czyichś gierek, nie naszych, kobiety, starsze panie, no bo między pięćdziesiątym a sześćdziesiątym rokiem życia to są starsze panie, które jeszcze chcą sobie pożyć, które już są bliskie emerytury. Dziwne rzeczy. Po raz kolejny podkreślam, że dziwne rzeczy dzieją się w tym państwie. Aż taką, jak mówię o tym, powiem wam szczerze, że mógłbym robić co słowo minutę ciszy takiej, żeby ludzie dochodzili do pewnych refleksji i przemyśleń, żeby nie otwierać tej, tej buzi zbyt szybko, żeby tę wiedzę przyswa- przyswajać jakoś wolniutko i analizować na bieżąco, bo jak się zagłębimy, ja nie czytałem całej tej ustawy, bo gdybym ją całą przeczytał, to zapewniam, że zrobiłbym pięćdziesiąt, może sześć odcinków na ten temat. Różne kwiatki by tam się pojawiły. Ale jeśli ktoś z was ma czas i ochotę, no to proszę przeczytajcie. Tam jest dużo tych stron, bo aż dwieście czterdzieści osiem. I zobaczcie, dwieście czterdzieści osiem stron, jak szybko oni to wszystko napisali. A może oni już to mieli napisane. A jak ta ustawa o cudzoziemcach? Też chyba ponad dwieście albo i więcej. Szybko to napisali. A może oni mieli ją już napisaną dawno temu, kto to wie. Dobra, kończę. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Sprawa jest po prostu jakaś nienormalna wręcz. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć. Pa, pa.